Cześć!
Cześć, witajcie w Barts Away, ja jestem Marcin.
A jestem Magda, a to nasza córeczka Natalka.
Witajcie w drugim odcinku z serii z Korfu. W tym odcinku pokażemy Wam przepiękny klasztor. Pokażemy Wam też kilka niesamowitych plaż i wjedziemy na najwyższy szczyt na wyspie Korfu. Także zapraszamy na odcinek.
Zostańcie z nami.
Natalka, uśmiech.
Uśmiech! O.
Wszyscy spoceni. Codziennie rano ja z wózkiem zabieram wszystkie menele. Przychodzę do auta, żeby włączyć klimatyzację, żeby się trochę ochłodziło, zanim zejdzie Natalka z małą. Ale co wam powiem, codziennie parkowaliśmy tam, gdzie widzicie te auta na dole, a wczoraj ktoś nam zajął tamte miejsce i zaparkowaliśmy na normalnym parkingu dla gości, który znajduje się tutaj. I co wam powiem, chyba bardzo fajnie zrobiliśmy, bo tutaj jest cień z rana, więc nie będzie takie auto zagotowane. Czyli przez pomyłkę ktoś nam pomógł. Następnym miejscem wartym odwiedzenia jest klasztor Paleokastristas, który znajduje się niedaleko miasta Korfu, na wzgórzu. Warto tutaj mieć samochód, bo jest dość ciężkie podejście. Chodzi się tutaj dość ciężko, jak bez auta, tak jak mówiłem, ale widok jest naprawdę przepiękny i wynagradza takie poświęcenie. Na samej górze są dwa parkingi. Jeden parking jest tutaj i drugi parking jest tutaj, gdzie nam się udało zaparkować pod drzewem. Niestety na tym drzewie są jakieś owoce. Widać na ulicy jest ich pełno. Cień grzechu warty. Jak już wdrapiecie się na samą górę, to przy wejściu do klasztoru możecie zobaczyć armatę. Jak już zobaczycie armatę, to nie wchodźcie najpierw do klasztoru, tylko przyjdźcie koło armaty i zobaczcie, jaki tutaj jest widok. Jest coś pięknego. A klasztor można zobaczyć już tutaj na wzgórzu. Oczywiście jak zwykle mężczyźni mają łatwiej, bo my możemy sobie wejść tak jak stoimy, a kobiety nie mogą pokazywać ciała w klasztorach. I Magda musiała.
No musiałam się ubrać. Zasady są takie, że nie można wejść z odkrytymi ramionami. No jest okej, mam t-shirt, ale również nie można pokazywać kolan. A że jestem w krótkich spodenkach, to pan dał mi taką dosyć spódnicę z dosyć grubego materiału, którą muszę tutaj mieć na sobie. To jest za darmo, ale jest tam puszka z pieniędzmi, w razie czego można dać datki i myślę, że damy. Tutaj widzę, panie chodzą też, mają narzutkę. Jeżeli nie mają tak jak ja t-shirta, tylko na przykład jakieś bikini, to dostaną też do kompletu narzutkę na ramiona.
W samym klasztorze znajduje się też muzeum, do którego wejście udekorowane jest przepięknymi kwiatami. Chodźcie do muzeum.
Cienia tutaj nie ma. Temperatury tutaj trzeba na pewno przemyśleć, bo dzisiaj jest 33 stopnie. Jeszcze, no jest właśnie południe. My jesteśmy w klasztorze, w pierwszym miejscu dopiero, które będziemy zwiedzać i nie ma gdzie uciec. Słuchajcie, poza kościołem, w którym jest naprawdę bardzo ciemno, ale jest też bardzo duszno. Właśnie mi motylek usiadł na aparat. To nie ma gdzie. Więc malutka też się męczy już nasza. Nie, malutka? Trochę się spaliła, trochę ja się spaliłem. Zobaczymy, znajdziemy jakieś miejsce na jakąś zimną kawkę, zanim pojedziemy dalej. Czasami są takie miejsca na drodze, że po prostu trzeba się zatrzymać i zrobić zdjęcie. Zobaczcie, co się dzieje za mną. Jednym z następnych miejsc wartych odwiedzenia jest zamek na skarpie, który jest tutaj za mną. Niestety jest za gorąco, Natalia nam trochę płacze i nie jesteśmy w stanie tam wejść, bo jest strasznie dużo schodów, żeby się tam dostać, więc odpuszczamy to, tylko polatam dronem, żeby wam pokazać, jak to wygląda, bo wygląda naprawdę super. Obok tego jest też przepiękna droga, taki zygzak, który też będziecie widzieć na ujęciach z drona, który prowadzi na plażę na dół. Niesamowite widoki. Punkt naprawdę warty odwiedzenia.
Znajdujemy się w miejscowości nie wiadomo gdzie. Słuchajcie, po jakiejś godzinnej jeździe ze strasznymi zakrętami, po prostu zakręt no, ostry pod kątem, nie wiem, 20 stopni. Mi wysiadł żołądek i naprawdę bardzo się źle czułam podczas tej podróży. Jesteśmy w małej miejscowości, nie wiadomo gdzie. Stanęliśmy sobie na coś do jedzenia, wreszcie znaleźliśmy coś, co wyglądało na jakiś bar za mną. Także oboje zamówiliśmy sobie po mrożonej kawie i po gyrosie z wieprzowiny. Nikogo tu nie ma, jest tylko taki pan za barem, właściciel i kucharz. Mam nadzieję, że nam przygotują dobre jedzonko. No na pewno jest tutaj bardzo tak grecko. Z dala od jakichkolwiek turystycznych miejscowości, z dala od komercji. Mam nadzieję, że będzie przyjemnie, ale powiem wam, naprawdę miło wysiąść z auta i trochę odpocząć od tych zakrętasów, bo drogi tutaj są, no, naprawdę dla ludzi o mocnych żołądkach na pewno. Na pewno dla ludzi o mocnych żołądkach, a mi po prostu ten żołądek wysiadł. Tak wygląda nasz lunch, obiad. Pyszne tzatziki, pita, pomidory, no przepyszne, mięsko, frytki, to są takie, słuchajcie, <laughs> jak widać, krojone ręcznie, absolutnie żadne kupione, mrożone. Marcin, jak ci smakuje? Jak? A, no to dobrze. Na pewno warto wędrować po bezdrożach. To jedzenie w tym przydrożnym barze było wyśmienite, szybko podane, smaczne, świeżutkie. Czy zapłaciliśmy za dwa gyrosy, dwie mrożone kawy i jedno małe piwko, mytos. Zapłaciliśmy
26.
26 euro.
I ruszyliśmy dalej w drogę, także brzuszki najedzone i jedziemy po prostu strasznie wąską drogą na plażę, do której podobno nie wiadomo, czy dojedziemy, <clears throat> czy jest dojście jakieś, ale będziemy próbować.
Następnym miejscem, które musicie odwiedzić, jest plaża Cape Drastis. I plaża jest na samym dole, jest malutka, nie do końca nadaje się na plażowanie, bo jest bardzo mało miejsca, ale jest mniej zatłoczona przez to, że wjazd do tej plaży jest tylko dla odważnych. Jak się okazuje, jest droga, która jest bardziej taka szutrowa, piaskowa, ale ubita. Wszyscy parkują na górze, gdzie jest prawdziwy parking, dlatego że się boją zjechać na dół. A tutaj jest normalna droga, można zjechać i da się przeżyć. Także zapamiętajcie to miejsce, na pewno to jest to, co powinniście odwiedzić, będąc na Korfu. W końcu dojechaliśmy, Kanał D Amour, jak możecie zobaczyć za mną. Miejsce bardzo popularne, bardzo słychać polski język tutaj dookoła, także musi być bardzo reklamowane wśród polskiej społeczności. Osobiście nie sądzę, że warto było tutaj jechać 2 godziny, były ładniejsze miejsca, ale jak jesteście w pobliżu, to na pewno warto zobaczyć. Legenda głosi, że jak się przepłynie kanałem z drugą osobą i jeszcze się pocałuje, to zostaniecie ze sobą na zawsze. Także uważajcie, z kim tutaj pływacie. No dobra, kto z Was nienawidzi Google Maps tak samo jak ja? Według Google Maps właśnie powinniśmy być w najwyższym miejscu na wyspie. Trochę lipa, bo tu jest wyżej od nas, tu jest wyżej od nas i nawet tu jest wyżej od nas. Także no trochę niefajnie. Nie będziemy jechać szukać jeszcze wyższego punktu, bo tu już jest widok dość fajny, ale po Googlu niesmak pozostał. Także słuchajcie, to jest ostatni punkt na dzisiejszej mapie. Jesteśmy wykończeni, nie byliśmy dzisiaj na żadnej plaży, także mamy już dość. Jest godzina 17:40, mamy jeszcze jakieś godzinę czasu do domu. Patrzcie jeszcze na te widoki.
No i to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszamy Was na następny vlog, bo jesteśmy jeszcze kilka dni na Korfu. A na razie, jak zwykle, zostawcie lajka, komentarz i do zobaczenia w następnym vlogu. Nie zapomnijcie nas subskrybować, bo to pomaga. A taki mamy widok.